Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tasaka, jest dzisiaj ze mną Dragon.
Cześć, witajcie.
Witamy was bardzo serdecznie na serwerze Play Your Life na M T A. W kolejnym odcinku, sezon siódmy. Dzisiaj Dragon wymyślił odcinek i Dragon nam za chwilkę powie, co będziemy dzisiaj robić.
Pojedziemy sobie pracować, będziemy wozić beton. Przetestujemy nową, nie wiem już jak długo jest ta praca na serwerze, natomiast jest to jedna z nowszych prac, praca kierowcy betoniarki, tak?
Dobra, to jedziemy. Będziesz prowadził, ja dzisiaj jadę Stallionem.
Dobra.
Mi się w Stallionie podoba to, że on ma ten otwierany dach, to jest mega sprawa.
Tam będzie... Tak, to jest, to jest bardzo fajne, tak samo w Mesie mamy też tę opcję. To jest tutaj niedaleko, aczkolwiek tam możemy złapać flaczka, więc musimy ostrożnie, jak będziemy jechać tam po piachu.
Dobra. No lepiej, żebyśmy żadnego flaczka nie łapali, słuchaj.
No.
Ja ci przypominam, że ja nie mam emek, więc nie zapieprzaj, tak?
A, to sorry, sorry.
Ja tutaj powiem, że mam wgle-, wgraną glebę do tego Stalliona, że, bo to fajnie wygląda. Tak jak ostatnio mówiłeś, że po co kupować R H, jak mogę sobie... O Jezu, samobójca jakiś chciał mi w samochód wlecieć.
<laughs> Właśnie miałem powiedzieć, tej.
O, lepiej sobie wgrać glebę do takiego mniej uczęszczanego samochodu niż kupować.
Patrz, jak poleciał, widziałeś?
Ja widziałem to bez kitu, no. Kto to jeździ tam? Coś ludzie tam biegają.
Ty, poczekaj, źle pojechałem, ty, sorry.
Dobra, dawaj, zawracaj.
Z- zawracamy. <laughs> Się zagapiłem, jak tamten leci.
Ja też, ja widziałem na przebitce to puszczę. <laughs> Zbliżenie takie. Ej, zobacz ile tu rzeczy, co się tu dzieje?
Wow, wow, wow.
Wow, jaki, ile tu jest graczy na serwerze? <laughs> Fort Carson się, Fort Carson się troszkę obudziło, słuchaj.
pięćdziesiąt. Nic się, nic się za bardzo nie zmieniło. Ty, zgubiłem tę pracę. Ja tam dzisiaj byłem, gdzie to jest?
No co ty gadasz teraz? Mówiłeś, że wiesz, gdzie to jest.
No wiem, bo kurna. Poczekaj sekundę.
Chłop przed chwilą normalnie pracował na tej pracy i już zapomniał, gdzie to jest. No nie wierzę.
<laughs> Bo ja tam sobie postawiłem Journeya i się tam respiłem.
Aha, i wiedziałeś, gdzie to jest, bo ci blip pokazywał.
<laughs> Tak.
No tak, widzisz.
No i tutaj w lewo. A nie, no patrz ty kurwa, tu jest ropa.
No to jest ropa, no co ty teraz robisz? Teraz już na pewno nie pomylisz.
Na pewno.
Dobra, czyli podejście trzecie, dojazd do betoniarek.
Ty, no ale poczekaj, dlaczego tutaj, no to, tu już trzeba offroad.
No jak? No przecież tu jest droga przecież obok.
A, tylko że u góry. Dobra, co to chodzi? Nie, to są tory.
No nie, no ja w ciebie, Dragon, po prostu nie wierzę, nie?
<laughs> Sorry.
Ale tu też nie ma drogi.
No, no właśnie, a nie, no i teraz w lewo.
No ale tu była zawsze droga, tak mi się wydaje.
To była. Ty dobra, nie, dawaj, patrz, ja już wiem.
A, droga jest wyżej, tak?
Tak. I tu w lewo?
No nie, bo ja już wjechałem na ten. Na jakieś pustkowie.
No. I to jest tu.
A, czyli tam jest droga normalnie.
Jest taka żwirowa.
No nie, no ja w ciebie nie wierzę po prostu.
<laughs>
Dobra, na tej żwirowej na pewno opony nie pękną.
Nie powinny.
A, nie powinny. Dobra, udało się mi dojechać, słuchaj.
Beka.
Ej, tu jest ten? Można zatankować auto?
Można.
Co ty gadasz?
Musisz tylko wjechać na tą wagę.
Muszę, muszę to przetestować, słuchaj. Ja, faktycznie. Dobra, zatankujmy sobie do pełna, jak jest taka możliwość. Jesteśmy ogólnie na miejscu. No i co? Tłumacz mi, bo ja nie wiem w sumie.
Standardowo bierzemy sobie betoniarę.
Wow, ona jest na offroadach.
I tutaj, uwaga, jest bardzo rozmaita ilość tras. Jeździmy aż jeden kurs za każdym razem do San Fierro.
I zapewne jest to do Herty.
Nie, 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 nie. To jest, to są okolice tam areny lowriderów bardziej.
O. Aha, już myślałem.
Ze dwie, trzy kreseczki wystarczy zatankować. I dużo zatankowałeś?
No do połowy.
Nie, to ci nie spali tyle. I tutaj teraz do oporu musimy sobie zaje, tak, wjeżdżać, wyjeżdżać.
Cofnąć. Aha, bo do pełna musimy się zatankować.
Tak, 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 tak.
Okej. No serio, dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak.
A teraz mi nie naliczyło.
No tak jest czasem właśnie. Czasem ci za, za drugim, trzecim razem już dojdzie do końca.
O, dobra, poszło.
Jeszcze nie. No patrz, za uparte.
Co tu jest, waga kilogramowa?
Tak, ale tam na to nie zwracaj uwagi.
Ona działa w ogóle?
Nie, nie sprawdzałem.
Działa.
Będę musiał wjechać swoim prywatnym autem później też zobaczyć.
Wow. Jest, no, jestem w szoku. Zobaczymy, czy to w ogóle działa.
Dobra, jest to. I tak, jak zauważyłeś, zapewne mamy offroady.
Mamy.
Follow me. Lecimy na skrót.
<laughs> O, dziwnie to zabrzmiało, powiem ci szczerze.
<laughs>
O, to...
Lecim lasem, lecim polem, jak ten pan na jednym z odcinków.
O, to mi się podoba, widzę. Tędy jechałem właśnie tutaj na te betoniarki. A my tak możemy w ogóle skracać Dragon?
Mamy offroady, a każdy tak jeździ na tych betoniarkach. Jak dzisiaj jeździłem, to jeździłem za kilkoma graczami i zobaczyłem właśnie, że są takie skróty.
Spoko. Dobrze, że mamy ten, mieszkanie w Fort Carson, bo będziemy mieli blisko, tak?
Tak, no i właśnie w kwestii ym, no, bliskości. Są dwie opcje. Możemy sobie ustawić respa w Fort Carson i sobie dojeżdżać tutaj skuterkiem, no bo wracać, żeby załadować betoniarkę, to by było strasznie monotonne i by to zajmowało drugie tyle czasu.
No, to prawda.
Otrzymałeś kartę za dwie godziny bez kar. Aha, okej.
Chyba przejechaliśmy zjazd ogólnie.
Nie, nie, spokojnie.
Aha, czyli dobrze jedziemy?
Tak.
Okej. Ja się zdaję na ciebie, słuchaj.
Na skróty jedziemy.
Dobrze jest. To mi się podoba, widzisz.
I tak, jak mówiłem, są dwie opcje. Możemy sobie ustawić respa w Fort Carson, wtedy relogamy się po dokonaniu już dostawy i sobie ciśniemy skuterkiem po nową betoniarkę, albo druga opcja, musimy mieć kampera albo journeya, w którym to możemy się respić. Ustawiamy sobie tam samochód obok betoniarek, ustawiamy sobie resp w pojeździe, no i zabijamy się lub relogamy po dokonaniu dostawy. Jest to wtedy jeszcze szybsze niż dojeżdżanie z Fort Carson.
Czyli co, mówisz, że teraz byśmy musieli zrobić, jak dojedziemy Reconnecta, tak?
Znaczy możemy się kilnąć, to będzie szybsze. I tak.
Aha, bo możemy się jeszcze zabić i wtedy nas przeteleportuje do tego.
Tak, ja, ja gdy robiłem sposobem z Journeyem, no to tam około czterech tysięcy, nawet troszkę więcej na godzinę, jak tak się skupiałem i cały czas pracowałem, a nie tam się rozpraszałem i odpisywałem na przykład na wiadomości, nie?
Do Fort Carson. No to to jest fajny zarobek chyba, nie?
Tak, to jest, to jest już spoko.
Ciekawe, kiedy dodali tą pracę. O kurczę, patrz tego sułtana!
Wow!
<laughs>
Wow! Dobrze, że jechaliśmy, słuchaj, tym, a nie jakimiś naszymi autami.
Tak, bez kitu. A z- zepsuł ci?
Bo ewidentnie coś tam tak, ale to tam wiesz. On ewidentnie zrobił to celowo.
Mówisz? Dobrze, że tutaj nie ma znaczenia, czy ten samochód jest zepsuty, czy nie.
Tak, jakby było, że ktoś ciebie rąbnie i masz mniejszą premię, czy w ogóle wypłatę, nie?
O kurczę, daleko musimy jechać.
Pamiętaj, skró- skróty, nie?
O gościu, jak się wywalę, to będzie koniec.
Nie, podniosę cię, podniosę cię, spokojnie, bo to już nie jedna osoba poleciała. <laughs> Damy radę. O, podniesiesz się?
Oj, czekaj. Nie.
O, pomocna dłoń, dawaj, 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 dawaj.
Oj, cze... Nie. Co ty?
Dobra.
Przewalam się jeszcze bardziej. <laughs> O, dzięki.
<laughs> Spoko.
Balusak pomógł nam, dzięki wielkie.
To gdzie ja cię podniosłem?
Ach, ty mnie podniosłeś.
No.
<laughs> O, Dragon, dzięki. <laughs> O kurczę, no czyli jeżeli będę jechał sam, no to niestety nie mogę robić takich zadym.
Ja się dzisiaj wywaliłem, nie wiem, z metr dosłownie od blipu, ale to sobie przepchałem betoniarkę i wsiadłem, jak ona była na dachu, ale w blipie jeszcze.
Aha.
Może też i tak.
Ale jak wyjdzie się z samochodu, to coś się stanie?
Nie, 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 nic się nie stało.
O, tu jest ta arena lowriderów.
Tak, bardzo stary obiekt, ale spoko, to jest miejsce, lubiłem tutaj jeździć.
I to jest ten punkt, tak?
Tak, po prostu przejedź, nie zatrzymuj się nic, po prostu przejedź.
trzysta dwadzieścia euro?
Tak, i teraz przypierdol w ścianę. Oj, sorry, bo tu bardzo niekulturalnie się wyraziłem.
<laughs>
<laughs>
O kurde, no. <laughs> I co ja mam zrobić teraz?
No i zabij się.
Aha, w taki sposób. Okej. Nie, rozśmieszyłeś mnie mega tym, nie? <laughs> To nieźle. Dobra, jesteśmy pod domkiem, fajnie. I co teraz?
No, to w sumie tak wygląda ta praca, to jest, to jest wszystko.
Aha.
<laughs> No co tu dużo mówić.
<laughs> Nie no, rozwaliłeś mnie ogólnie tym. Nie mogę wytrzymać, słuchaj. Dobra, to jak ja jestem tu jeszcze, jeżeli ktoś by chciał, to tutaj z, przed naszym domkiem jest y, podobny domek i on kosztuje siedemdziesiąt euro, więc jeżeli ktoś chce, to może sobie wynająć. Jest duży, jest duży tutaj e, parking, jest malutki garażyk, więc na pewno samochody wejdą z tej i z drugiej strony.
Ty. Jeszcze tak, jak już zrobiłeś reklamę nieruchomości, to jeszcze możemy dla porównania zrobić transport ropy po takim kursie i zobaczymy, jak to się ma względem jednego kursu do właśnie cystern. Bo
Okej, to wiesz co, to naj-, najpierw to weźmy sobie, nie wiem, rowerek, który tu stoi.
lo, tak, lo, lowelku jedź.
I pojedźmy sobie po ten, po samochody nasze.
Pamiętasz, gdzie jest ropa?
No akurat wszystko już wiem, gdzie jest, wszystko oprócz tych betoniarek dosłownie.
No, o jest, ja mam skuter, bardziej prestiżowy pojazd.
Co ty, dostałeś skuter, ja musiałem to wziąć?
Aha, aha.
Bez kitu, ale się długo respi.
No. Halo, halo, proszę mnie dać cysternę.
Masz.
O, <laughs> dzięki.
<laughs> Dobra, ja już jadę.
Gdzie? Gdzie masz?
Wiesz co, nie wiem, gdzieś w Los, Los, Las Venturas.
Mam w L S.
O kurczę, to będzie drogie jeżdżenie.
No jeszcze nie wyjechałem, aż przyjebałem. Ej, chłopie, to sześćdziesiąt jedzie, tobie też jedzie sześćdziesiąt?
No, mi też jedzie sześćdziesiąt.
Ja nie mogę, to betoniarki mają osiemdziesiąt, a to przeca jest Ameryka, a nie yy, ten, a nie Europa. No a te sześćdziesiąt, no bez przesady.
No bez kitu, ja myślałem, że to szybciej będzie jechało.
O, ale się leczę. Dobra, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt z górki. osiemdziesiąt.
O Boże, a ja, ja mam blisko punkt strasznie. Bo ja mam w mechaniku Los Venturas tutaj.
Podcięcie wtedy najwyżej zrobimy, no bo ja to jeszcze moment zanim dojadę.
Ja dostałem dwieście trzydzieści trzy. A to było, a to było bardzo blisko.
Nie najgorzej.
No to powiem ci szczerze, że te zarobki całkiem fajnie, bo na betoniarce ile było?
trzysta dwadzieścia, tylko tam jest chyba teraz premia jakaś aktywowana.
Aha, no to czyli całkiem prawdopodobne, że te prace są bardzo podobne do siebie. Otrzymałeś kartę za dwie pełne godziny bez kar. Zobacz ją w menu pod Z. No. Czarna koszulka? Za dwie pełne godziny gry? Baseball? Baseball dostałem!
Wow!
Ale o co z tym chodzi? O co tu chodzi? Tasaka wyciąga z kieszeni kartę. Tasaka wygrywa baseball. A zaraz ogarniemy sobie ten system kart, bo ja ogólnie z karty wylosowałem baseball.
Ale to on się pewnie do momentu reloga utrzyma.
Myślisz?
Tak mi się wydaje. Ale to nie możesz nim D M-u wykonywać ani nic, nie?
<laughs> Nie, niestety nie.
Ale wpiszesz sobie animację, bije czy coś i będziesz miał.
A jest taka animacja? Bije?
Bije, bije dwa, bije trzy.
Faktycznie.
Wpisz sobie jem, to będziesz go brał do ust.
<laughs> No dobrze. <laughs> To muszę to sprawdzić. <laughs> Dragon, no ja nie wiedziałem, że ty taki jesteś. <laughs>
Człowiek się zmienia z wiekiem.
O Jezu, zabiłem się prawie. <laughs> Kliknij sobie Z.
Do Z, karty, tak?
Tak. I ja mam teraz za dwie pełne godziny gry. Klikam sobie tą kartę, pojawia się jakiś dziwny znaczek, pojazd na jeden dzień dostałem.
Pełna koszulka za dwie pełne godziny gry.
Twój pojazd został przecho- y, dostarczony do przechowywalni. Co? Co? Co?
Zajebiście, minus pięć reputacji. Marzyłem, marzyłem o tym. <laughs> Ale gówno, nie polecam.
Nie wierzę. A masz tylko jedną kartę?
No chyba tak, poczekaj, karty. Tak.
O nie, dawaj, jedziemy do przechow, bo ja dostałem jakiś samochód.
To chodź.
Nie, wiesz co, weź swój sabrę, ja odstawię swojego i pojedziemy do przechow.
Dobra.
<laughs> Ale jazda, ty. Minus pięć repy dostał chłop. <laughs> Ja jeszcze fotoradarem dostałem, nie wierzę. O, ty w życiu!
Co za...
O, ty w życiu. Goni cię, jedź!
Uciekamy.
Nie no, jestem ciekawy, co to jest za samochód. Co obstawiasz? Terenia mnie.
No też mi przesł, przeszło przez myśl, albo nie wiem. Ony może?
Może, zobaczymy. O, tu jak samochodów dużo. O kurczę. Za chwilę zobaczymy, co tam się dzieje.
To czekaj, wjadę tamtędy, żeby być bliżej.
Wiesz co, najpierw weźmiemy ten samochód. Później zobaczymy, co tam się dzieje. Ile ludzi na serwerze? pięćdziesiąt.
Dawaj, chwila prawdy.
No, ciekawy jestem, co to będzie.
Tum, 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 tum.
Mumbim?
Kloca dostałeś.
Nie, no to jest żart.
No fajny.
<laughs> No fajny. W sumie jak już tutaj jesteśmy, podjedźmy sobie tutaj do tego fajnego... Fajnego... Aha, gdzie ty jesteś? Aha.
No za tobą. Spokojnie, dogonię cię.
<laughs> Bo tutaj widzę, że jest jakaś... O kurcze!
Popatrz, jest Journey.
Chodź, zaparkujemy samochód, bo czegoś takiego jeszcze chyba nie widziałem, jak żyję.
Co? W kolekcji?
Patrz. No, to jest jeszcze nic. Zobaczysz, co jest dalej, bo kątem oka zobaczyłem, co się tam dzieje dalej. Ej, fajne te samochodziki tutaj są. Fajna blista.
Miałem kiedyś identyczne tornado też na kotarach, bo mi nie było stać na inne. L G.
Ale admirał fajny, podobają.
Ładny, no no, co za...
O kur...
Jak mu zara...
<laughs> Ale cię przyjechał.
Nic, zero szacunku.
Fajne te samochody.
No, patrz, nic nie patrz.
Widziałeś to?
No.
Jak... To, sultany, elegii, jestery, komety, bulety, cheetachy, infernusy, bogacze cholerni.
Podwalator. Ale zobacz, jaką ma oryginalną rejkę ten bulet, nie?
Bez kitu.
Jakby ktoś nie wiedział, po prostu, nie, to, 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 to jest, to jest bulet. Tak informacyjnie. O!
Patrz, jest mananka.
O!
Ale to jest jeszcze nic.
Taką chcę, taką chcę mieć.
<laughs> Taką chcę. Ale to jest jeszcze nic, patrz co tu się dzieje.
O shit, ile żegnajów.
Patrz, jak ile samochodów.
Wow. O, jest ta mesa. Widzisz, z tym wariantem.
Która mesa? Aha, o, faktycznie, ale fajna. Mega wygląda, super.
Ja obstawiam, że to są auta Ramba kropka P L też.
Zaraz zobaczymy. Są ranchery.
To tak rejki mają. Ale nie wiem.
Są motocykle wszystkie chyba dostępne. Jak się ten motocykl nazywa?
Tak. Energy pięćset.
O właśnie. I takiego klocka miałem.
I tutaj mam wrażenie, że ktoś sobie zrobił prawdziwą rejestrację. Albo coś na wzór. R P L.
Całkiem możliwe. O. To jest Pikador?
Tak, jeden dziewięć jeden dziewięć jeden dziewięć, fajne ma I D. Kolejna mananka, małe I D dosyć.
Kto to jest? Rambo kropka P L ogólnie to jest jakiś.
No to jest, mówię, Ramba pewnie wszystko.
Ej, zobacz, tutaj jest jeszcze chyba ten.
E, garaż z interiorem, no.
Czekaj, idziemy do góry zobaczyć?
No dawaj.
O, całkiem możliwe, że tu też są auta. Fajne są takie smaczki, czyli jednak ludzie... Nie ma tu nic. Czyli jednak ludzie wchodzą na serwer i chociaż próbują coś robić.
Nie, tu już pusto. Tak, no już słuchaj, jest pięćdziesiąt jeden osób.
Świetnie.
Zobaczymy. Zobaczymy.
Dobra, Dragon, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku.
Tak.
Pokazaliśmy więcej niż powinniśmy.
Pośmialiśmy się, było wesoło.
Ale...
Uważam naprawdę udany odcinek.
No, bardzo fajny odcinek. E, dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, widzimy się na serwerze.
Trzymajcie się.
Cześć.
Na razie, cześć.